Chciałam zapytać, co panie myślą o tym, żeby zalegalizować marihuanę w Polsce? Taki kontrowersyjny na, na dzień dzisiejszy temat.
Zalegalizować marihuanę? W żadnym wypadku.
A komu to potrzebne?
A komu to potrzebne? Właśnie.
A dlaczego?
Dlaczego?
To ja to chciałem pomalować, kurwa, i nie mogłem tego, tego srebrnego pomalować. Co to jest, kurwa?
Nie pomyliłeś.
No nie szło.
To jest Amelion.
Co to jest?
Amelion.
<laughs> Co?
Amelinon.
Co to jest?
Amelinowe, no.
<laughs> No ale co to jest?
To jest, kurwa, Krzychu! To jest amelinowe! Amelion to jest! Nie pomaluję.
Co pana na co dzień najbardziej denerwuje?
Czemu?
No tak ogólnie.
A co no? Woda najczęściej, ziemia, woda, coś takiego, nie? Halucynacja, hemoglobina, dwutlenek węgla, taka sytuacja, nie?
Pytamy się mieszkańców Gliwic, gdzie spędzą Sylwestra w tym roku. Jak pan spędzi Sylwestra?
Będę grał w grę.
A w jaką?
Tomb Raider.
Okej, dziękuję bardzo.
Daj kamienia! Pach, jebie! A, ale urwał! Ale to było dobre!
Proszę powiedzieć, co tutaj się stało?
No i piorun pie, pie, nie będę mówił jak.
No jeszcze raz, co się stało?
Tak się wystraszyłem, że hej. Ja mówię, Matko Bosko, mówię, co to, co, co to się stanęło?
Cały czas tłukło, ale to tak tłukło, całe noce, całe dnie tłukło. Taki i tak bez przerwy. Mówię, Boże, ani spać, ani się położyć. Co tu zrobić?
Jeszcze wyżej, jeszcze musisz.
O ty skurwysynu, urwiesz mi od internetu. Panie!
Nie weszłaś. Nie weszłaś.
Dlaczego to urwał? Gnoju jeden ty!
Jestem hardcorem.
Ty pojebany człowieku!
Jestem kaskaderem. Robię w Hollywoodzie.